Dobry wieczór, zapraszam na medytację manifestacji z 30 mantrami. Znajdź ciche miejsce, usiądź wygodnie i zamknij oczy. Oddychaj głęboko i skup się na oddechu. Powtarzaj każdą mantrę na głos lub w myślach, pozwalając jej energii wypełnić Twoje ciało i umysł. Jestem spokojem i harmonią. Moja energia jest silna i pozytywna. Manifestuję obfitość w każdej dziedzinie życia. Otwieram się na miłość i dobro. Moje myśli tworzą moją rzeczywistość. Każdego dnia przyciągam pozytywne doświadczenia. Zasługuję na szczęście i spełnienie. Moja intuicja prowadzi mnie ku najlepszym decyzjom. Uwalniam to, co mi nie służy. Moje ciało jest zdrowe i pełne energii. Przyciągam do siebie obfitość i sukces. Jestem wdzięczna za wszystko, co mam. Moje życie jest pełne miłości i światła. Każdy dzień przynosi nowe możliwości. Akceptuję siebie w pełni i bezwarunkowo. Moja dusza jest w harmonii z wszechświatem.
Oddycham spokojem i siłą. Moje serce jest pełne wdzięczności. Wszechświat mnie wspiera i prowadzi. Jestem otwarta na cuda i niespodzianki życia. Kocham siebie i innych bezwarunkowo. Wybaczam sobie i innym. Moja droga jest jasna i pełna światła. Moja energia przyciąga dobre rzeczy. Jestem kreatywną i inspirującą istotą. Moja przyszłość jest pełna sukcesów i radości. Otwieram swoje serce na nowe możliwości. Moje ciało, umysł i dusza są w doskonałej równowadze. Ufam, że wszystko dzieje się dla mojego dobra. Jestem miłością, jestem światłem, jestem harmonią. Po zakończeniu medytacji pozostań przez chwilę w ciszy, obserwując swoje uczucia. A teraz otwórz oczy i wróć do rzeczywistości. Bardzo dziękuję za wysłuchanie tej medytacji. Jak się spodobała, bardzo proszę o polubienie i subskrypcję naszej telewizji Iskra Życia TV. I oczywiście również zachęcam do wpłat dowolnych darowizn na rzecz rozwoju naszej telewizji.
Dziękuję za liczne komentarze, słowa uznania. Jestem za nie ogromnie wdzięczna. I zapraszam jutro na kolejną medytację o godzinie 20. Dzisiaj życzę Państwu wspaniałego wieczoru. Mówiła Ewelina Ebenberger. Do usłyszenia.